Witajcie w kolejnych legendach i teoriach, a dzisiaj sprawdzimy, co się stanie, jeżeli nie pomożemy babeczce, którą mają zakopać. Oczywiście bez zbędnego przedłużania zapraszam do oglądania. Jedziemy właśnie do miejsca, w którym to rozegramy dzisiejszą misję poboczną. Właściwie nie jest to misja poboczna, a randomowe zdarzenie, które właśnie w tym miejscu występuje, więc miejmy nadzieję, że na samym początku nam się to wczyta i oczywiście nie załadowało się, niestety, więc musimy odjechać, a wy w tym momencie możecie strzelić łapeczkę w górę i oczywiście zasubskrybować ten kanał, jeżeli podobają wam się filmy w moim wykonaniu. I co, zawracamy. Jeżeli zostawiliście już lajka i subika, to myślę, że powinno się wszystko załadować i miejmy nadzieję, że tak rzeczywiście będzie. Ale dobra, tu jakieś auto stoi, ale nie jest to auto porywaczy i zobaczcie, rzeczywiście wasze wsparcie okazało się być pomocne, bo aktualnie pojawili nam się napastnicy, których musimy zlikwidować, dlatego co, wjeżdżamy na grubo i na początek spróbujemy zobaczyć, czy nas będą ścigali. Jeżeli nas będą ścigali, to czy będą mogli nas zatrzymać i na przykład ją odbić, ale dobra, wjeżdżamy w chłopa jak wy masło, tylko... Okej, myślałem, że ją zabiłem prawie, aż odpaliłem nitro. Dobra, dawaj, dawaj. SMG tylko mamy. I co, będzie uciekał? Ej, gość może uciec. Dobra, sprawdzimy to za chwilę. Zobaczymy, gdzie będzie mógł uciec. I co, mają kasę. Zgarnijmy z nich kasy. Całkiem sporo tej kasy, dobra. Zobaczmy. Też, ej, dobra, sporo kasy można tutaj zgarnąć i tam muszę wyłączyć to nitro, jeszcze zostało z poprzednich odcinków. A jeżeli jeszcze nie oglądaliście, to zapraszam do playlisty z Legend i Teorii. Ale dobra, ratujemy tą babeczkę, która przypomina Amandę, przynajmniej z włosów. Taką młodszą Amandę? No tak bym mógł nawet powiedzieć. No od tyłu, no to typowa Amanda. Ale dobra, mamy ją. Dobra, dawaj, dawaj. Zobaczymy, czy nas będą ścigali. Chyba nie, tak mi się przynajmniej wydaje, ale zobaczymy. Skakuj. Jeżeli nas będą ścigali, to będziemy mieli dodatkową rzecz do sprawdzenia. Jeżeli nie, no to będziemy tylko sprawdzali to, co teraz i zobaczymy, czy chłop ucieknie. Jeżeli tak, to na przykład zobaczymy, czy będzie nas ścigał. Ej, to może być jakaś alternatywa. To byłoby naprawdę fajne, więc jeżeli teraz nie będą ścigali, to może później będą nas gonili. To byłoby naprawdę coś ciekawego i na pewno by to wpłynęło na rezultaty tej teorii, ale zobaczymy. Dobra, czeka nas dość długa droga. Zobaczcie, ile tutaj fur jeździ, ale my sobie to wyminiemy. A w sumie to turbo się przyda. Będziemy mogli szybciej być na miejscu, bo musimy dojechać aż ponad 8 km. Naprawdę? Tak daleko. Ona nam będzie teraz opowiadała o sobie, wszystko fajnie. Tu jelonek jakiś wybiega, no wspaniale. Wszystko nam chce po prostu przeszkodzić w dotarciu na miejsce. Ale myślę, że bez problemu się to uda. Jeżeli nic się nie będzie działo, to po prostu Pominiemy to i będziecie mieli timelapsa, ale jak na razie no jest spokojnie. Oprócz tego, że jest bardzo wzmożony ruch, to wydaje mi się, że nic nadzwyczajnego się nie dzieje. Szukam pick-upów takich, jak oni mieli, albo jakichś innych aut. No jeżdżą i to jeździ ich sporo, ale jak na razie nic oprócz tego. Nie atakują nas, ona nie krzyczy, więc jest wszystko w porządku. No, wykrakałem. I zobaczymy, czy miejsce będzie zasypane. To byłoby fajne, albo jakby ona tam leżała. Ej, to byłoby mocne. To też jest do sprawdzenia. Tutaj jacyś paparazzi i nie odwozimy jej rzeczywiście do chaty, tylko tutaj na punkt widokowy. Gdzie to jest? Gdzieś tutaj, za zakrętem. Okej, kto za nią czeka? Ona opowiadała o swojej rodzinie i to jest naprawdę ciekawe. I czeka wóz jak federalnych. Okej, ciekawe gdzie by pojechali. Możemy to sprawdzić kiedyś. Piszcie w komentarzach, czy chcielibyście to. Piszcie propozycje oczywiście do kolejnych odcinków. Okej. Nie zapomnij nam tego. I co? To tyle? No, Michael się buja, nie słuchając żadnej muzyki, a ona odjeżdża. To rzeczywiście możemy ją śledzić, ale teraz przejdźmy do dzisiejszej teorii. Jestem naprawdę ciekaw tej teorii, jak to wyjdzie. Czy rzeczywiście będziemy mieli gorsze zakończenie, znaczy gorsze to złe zakończenie, czy jednak nie? I na początek jest to złe, że się nie zrespili naprawdę. No dobra, pojedźmy w takim razie w drugą stronę i zobaczmy, może przyjadą nagle zakopywać, jak odjedziemy tylko na kilkadziesiąt, kilkaset metrów. No i zobaczymy, czy rzeczywiście się to załaduje, tylko żebyśmy my się nie załadowali w jakąś kurde dziurę, bo to byłoby naprawdę lipne. Ale dobra, wracamy i zobaczmy, czy coś się zmieniło. Miejmy <laughs> taką nadzieję, bo jeżeli nie, no to będę musiał polatać trochę. Ale voila, mamy to. Tu w ogóle idzie jakaś babka, ciekawe, czy ona podejdzie. Zobaczcie, jak z daleka już ich słychać. A ona sobie gada chyba przez telefon, z tego co mi się wydaje, i nie dzwoni na policję. Ciekawe co by się stało, jakbyśmy zadzwonili na policję. Tyle jest tutaj możliwości, moi drodzy. Piszcie w komentarzach propozycje i okej, ona gada i rzeczywiście. Dobra, może schowajmy się tutaj na razie. Zobaczmy, co oni będą gadali. Okej, ona sobie tu gada.
Think I'm doing?
Okej.
Oh, if you're such an expert, why don't you give me a hand here?
We only got one shovel, and you need the exercise.
No macie jeden szpadel, ale nie wiem, czy ta druga łopata by wam pomogła. Nie mogę jej wrzucić do grobu. Nie no, ona wygląda naprawdę jak Amanda. I co, już się nie odzywają? W ogóle
Are you?
oni wyglądają identycznie. Czy mi się wydaje? No nie, no oni wyglądają bardzo podobnie. Nie wiem, czy to nie jest ten sam model, tylko inne fryzury. Okej, ciekawe. I co? Poczekajmy chwilę. Tylko może przełączę się, o właśnie tutaj. Chyba nie wiedzą, co twój tata im zrobi. Albo mają to gdzieś, ewidentnie. Ja posiedzę, dla was to będą sekundy, dla mnie pewnie minuty. I zobaczymy, czy coś się zmieni. Jeżeli nie, no to trochę podjedziemy bliżej. Może wywołamy jakąś reakcję. No i pewnie zauważyliście, <laughs> nic się nie wydarzyło, więc podjedźmy trochę bliżej. Michael dalej się buja, on się bawi chyba najlepiej tym wszystkim. Zobaczmy, czy coś się załaduje nowego. Nie musicie tego robić. No nic się nie załadowało nowego, to spróbujmy ich podirytować, że coś się wczyta. No zobaczcie, nawet na nas nie reagują. Nie będę trąbił, bo mam pod klaksonem pusta. O!
Who the hell are you?
Wysiadam.
Get the fuck out of here.
Rąk podnieść nie mogę.
This ain't your problem.
Ale jestem.
Forget you ever saw this man. Walk away now. Are you deaf? Get the fuck out of here.
Dobra, mamy odejść. Dobra, no co, będziemy stali do nich tyłem. Zobaczmy, czy coś się stanie.
What are you looking at?
Dobra, co się lampisz? Dobra. Ej, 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 ej! Zastrzel, naprawdę? Chciałem zobaczyć, co się stanie, jak odjadę. Naprawdę, co za ludzie. Dobra, ale zobaczmy w takim razie, co się stanie, jak odjedziemy i zobaczmy, czy ta misja na przykład przewidzi to. Chociaż zobaczcie, oni nie zniknęli, a jesteśmy daleko. Okej. Czy ją zabili? Wróćmy. Jak się nie udało jedno, to sprawdzimy drugie. Czy coś się wydarzyło? W sumie już dwie rzeczy prawdopodobnie obalimy. Albo i jedną potwierdzimy. Ja widziałem, jak wygląda ten grób i ich nie ma. Myślałem, że jest zakopany, ale nie jest zakopany. Może ją zgarnęli. Kurde, muszę wczytać jeszcze raz tą misję. Co się stanie, jeżeli na przykład ich striggerujemy i zobaczymy, czy będziemy mieli jakąś nową cutscenkę, czy coś innego będą mówili. No ale przekonamy się za chwilę. Jak na razie mówią o kopaniu, więc nic nadzwyczajnego. Ale dobra, podjedźmy. Czekajcie, oni zwrócą na nas uwagę. Totalnie nie zwrócili uwagi. Okej. Okej, dobra, teraz podeszli i odjeżdżamy. Mają jakieś nowe... Ej! Dlaczego? Przecież jestem daleko! I zobaczmy, co jak postrzelimy tylko jednego. I czy drugi na przykład ucieknie i będzie chciał wezwać wsparcie? No przekonamy się właśnie teraz. Dobra, oni są i oni, dobra. Potrąćmy go! Ładnie. O, super, zaraz go rozwalę. Dawaj, uciekaj, chłopie. O, ucieka, zobaczcie. On rzeczywiście ucieka.
Aha. I co? I to tyle? Okej. Zobaczmy w takim razie, jak to będzie wyglądało. Auto nam przestawiło, to jest ciekawe. Dobra, pomijamy. Wsiadaj, babeczko. I zobaczmy, czy nas zaatakują po drodze. Jazda, jazda. To jest najważniejsze. To jest być albo nie być tej teorii, więc miejmy nadzieję, że to się uda. Rzeczywiście się coś zmieni, no bo daliśmy mu szansę na ucieczkę. Sprawdziliśmy już wszystkie inne możliwości. Zobaczymy, czy rzeczywiście to się spełni. Jeżeli tak by było, to naprawdę byłoby to coś mocnego, że Rockstar dba o takie detale, a jeżeli teraz tego nie ma, no to będzie pewnie w przyszłości w GTA 6. I kurde, auto nie na offroad ewidentnie. Dobra, dawaj, dawaj i jedziemy teraz. Wydaje mi się, że on by atakował gdzieś tutaj, więc nie będę przejeżdżał całej drogi. Wyjedźmy po prostu okolice Paleto. Są na prawo auta zrespione, na lewo nic i nic tutaj się nie wydarzyło, ale dobra, dojedźmy na spokojnie do tunelu i będziemy mieli werdykt, bo to jest naprawdę być albo nie być tej teorii. Sprawdziliśmy już wszystkie fajne możliwości, ale no jak widzicie, może za wyjazdem z tunelu, no nie no, to już jest <laughs> naprawdę ostateczność, co oznacza, że ta teoria jest przez nas obalona. Kończymy ten odcinek, oczywiście zapraszam was do innych, a jak na razie ja się z wami żegnam, cześć!